Partnerem odcinka jest wydawnictwo Otwarte.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Myśląc o najbardziej niebezpiecznych zawodach antyku, najczęściej mamy przed oczami gladiatora, żołnierza, robotnika na wielkich budowach i spoko, słusznie, aczkolwiek mało kto chyba w tym ciągu wymienia cesarza rzymskiego. Tymczasem statystycznie rzecz ujmując, była to robota śmiertelnie niebezpieczna. Z siedemdziesięciu siedmiu cesarzy, najpierw Imperium Rzymskiego, a po trzysta dziewięćdziesiątym piątym roku Cesarstwa Zachodniego, naturalną śmiercią zmarła jedna trzecia. Jak umierali pozostali? Kiedy był zdecydowanie najgorszy czas na bycie rzymskim cesarzem i czemu tak skandalicznie mało miejsca poświęcimy zabójstwu Juliusza Cezara? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Zaczynając od kwestii ostatniej ze wstępu, to w zasadzie prosta sprawa. Dziś skupiamy się na morderstwach rzymskich cesarzy, a Gajusz Juliusz Cezar formalnie nie miał takiego tytułu. Swój żywot zakończył jako dyktator i to jest znakomity pretekst, żeby go dziś pominąć i skupić się na innych krwawych harcach. A zaczniemy od pewnej matematycznej dziury, bo ze wspomnianych siedemdziesięciu siedmiu cesarzy zamordowano trzydziestu dziewięciu. dwudziestu pięciu zmarło śmiercią względnie naturalną, ale jak to do siebie dodamy, to robi nam się sześćdziesiąt cztery. No to co z tymi pozostałymi? Sześciu popełniło samobójstwo, choć często tylko po to, żeby uniknąć śmierci z rąk swoich przeciwników. Na czele tej grupy mamy oczywiście Nerona. Pięciu poległo w bitwie, więc zostały nam jeszcze dwa trupy powstałe w niecodziennych okolicznościach. Jeden z nich to trup cesarza Waleriana, który po bitwie z Persami trafił do niewoli i już z niej nie wrócił. Różne są opinie, jak mu w tej niewoli było. Według niektórych śmierć była dla cesarza w zasadzie wybawieniem, bo cały czas był tam upokarzany. Na przykład miał robić perskiemu władcy za schodek podczas wchodzenia na konia. Ostatni nietypowy zgon cesarza to zjazd do bazy w wykonaniu Maksencjusza, chociaż bardziej by tutaj pasowało określenie spływ do bazy, ponieważ podczas bitwy z Konstantynem, którego dziś znamy pod ksywą Wielki, cesarz uznał, że pora na odwrót i utopił się w Tybrze w czasie ucieczki. I Tybrze, przepraszam, tymże akcentem możemy już skończyć nietypowe zgony i przejść do, jak dzisiaj by to obleśnie nie zabrzmiało, mięsa.
Większość zabójstw rzymskich cesarzy oczywiście miała charakter polityczny. Praktycznie non-stop trwała tam walka o wpływy między stronnictwami, a najsilniejszym stronnictwem z nich była armia. Aczkolwiek nie zawsze do zabójstwa cesarza musiało dochodzić w wyniku politycznych przepychanek. W przypadku Petroniusza Maksymusa postanowili go rozliczyć sami mieszkańcy Rzymu i to już po dwóch miesiącach panowania. O co poszło? O to, że sprowokował Wandalów do najechania Rzymu i już wtedy nikt nie miał żadnych wątpliwości, że to była jego, nazwijmy to, zasługa. Sam cesarz zresztą też doskonale wiedział, że spierniczył po całości i uznał, że nic tu po nim, ale nie wyszło. Bo próbującego uciec cesarza rozpoznano. Praktycznie momentalnie zaczęły w jego stronę lecieć kamienie, a kiedy po paru chwilach spadł z konia, to tłum go po prostu rozerwał na kawałki, które później skończyły w rzece. Czy można sobie wyobrazić straszniejszą śmierć? Można, ale po co, jak możemy zapodać przykład cesarza Karakali, który został zadźgany, gdy poszedł się wysikać, a potem próbował uciekać, krwawiąc dookoła i pewnie nadal sikając, biegnąc z wackiem na wierzchu, a jego zabójcę natychmiast przebito włócznią. Skoro już wspomnieliśmy o cesarzu z pindolem na wierzchu, to oczywiście Kaligulę też zamordowano. Swoją drogą naprawdę zacięcie go dziabali ci polityczni przeciwnicy, bo cesarz poza pierwszym ciosem w gardło dostał jeszcze potem ponad trzydzieści dziabnięć, a później jego los podzieliły żona i córka. O Kaliguli był zresztą oddzielny odcinek, ale dobrze, że nam się tutaj pojawił, bo jego śmierć rozpoczyna nam istny festiwal zabijania rzymskich cesarzy. Po Kaliguli władzę przejął Gulczas. A, przepraszam, Klaudiusz. Jak umrze, to ty go bierzesz za te żarty. Nie ma mowy! Żeby być dokładnym, to był stryjem Kaliguli i rodzinnych czystek uniknął, bo schował się w obozie wojskowym, ale niestety dla niego nawet po objęciu władzy wiele osób i tak chciało go pozbawić żywota. Nigdzie nie mógł zaznać spokoju, raz nawet zabójca próbował mu się władować do sypialni, niemniej jednak Klaudiuszowi udało się przeżyć kilka zamachów na swoje życie, a sukces odniosła dopiero jego żona, Agrypina młodsza. O co poszło? Poszło o bachory. Agrypina miała bowiem dzieciaka z poprzedniego związku. Miał na imię Neron. Przekonała Klaudiusza, żeby ten tego Nerona adoptował i szykował na swojego następcę, a cesarz się zgodził, mimo że sam też już miał syna, Brytanika. Po pewnym czasie władca zorientował się, że chyba się trochę pospieszył z tą obietnicą, bo ten jego syn rośnie na całkiem fajnego chłopaka i jego rządy byłyby dla imperium nie najgłupszą chyba opcją. No ale, że obiecał co obiecał, to zaczął przebąkiwać, że może po nim to by wspólnie rządzili Neron z Brytanikiem.
Bardzo się to nie spodobało małżonce. Bo otruła Klaudiusza jakimś grzybem i to nie tak, że umarł od razu, tylko jeszcze zdążyła na nim wymusić deklarację przed śmiercią, że żaden tam duet u władzy, tylko jej kochany Neronek będzie rządził i koniec. Czemu Klaudiusz się na to zgodził doskonale, przeczuwając, że nic go już gorszego w życiu nie spotka, tego nie wiemy. Fakty jednak są takie, że Neron objął potem władzę i że Klaudiusz to jedyny rzymski cesarz, co do którego nie mamy absolutnie żadnych wątpliwości, że zmarł w wyniku otrucia. Już wtedy wszyscy byli w tej kwestii zgodni. Jak potwierdzi większość kotów, karma wraca. Neron też nie skończył w zbyt przyjemnych okolicznościach, a jego następca, cesarz Galba, nie miał prawa podejrzewać, że jego rządy rozpoczną makabryczne wręcz żniwo wśród rzymskich cesarzy. Miał za to pełne prawo podejrzewać, że nie porządzi i w ogóle nie pożyje długo, jak będzie zadzierał z armią. Znał chłop przecież realia, ale mimo to postanowił zaryzykować. W sześćdziesiątym dziewiątym roku ogłosił, że ta premia, którą obiecał pretorianom w zeszłym roku, to nie, jej jednak nie będzie. Co na to zainteresowani wojskowi? Praktycznie zaraz po ogłoszeniu tej decyzji, w styczniu, pretorianie ściągnęli cesarza z lektyki na samym środku Forum Romanum i po krótkiej przepychance zabili, kończąc siedmiomiesięczny czas jego rządów. Chociaż podobno jak już doszło do tej szarpaniny, to niewielka ekipa ruszyła z odsieczą cesarzowi, ekipa jego stronników, ale oni stacjonowali trochę dalej i po drodze się zgubili. Jeśli ktoś kiedyś będzie ekranizował ten zamach, to mam taką skromną prośbę, żeby w czasie pokazywania scen, jak ta ekipa z odsieczą biegnąca szuka w panice drogi, żeby w tle zapodać muzykę z Bennego Hilla. Z góry dziękuję. Wróćmy jednak do wojska, które było znakomite nie tylko w obalaniu cesarzy, ale też w umieszczaniu na tym stanowisku nowych ludzi. Bardzo szybko przekonał się o tym kolejny władca, Oton, przez jedno T. Początkowo wojskowi mieli wrażenie, że ta współpraca może będzie się układać całkiem przyjemnie, bo nowy cesarz nie szczędził na wojsko grosza, ale jak postanowił postawić się zbuntowanym legionom z Germanii, no to resort siłowy uznał, że ten pan już się narządził i po trzech miesiącach panowania został zmuszony do popełnienia samobójstwa. Mamy kwiecień sześćdziesiątego dziewiątego. Nowym cesarzem obwołano Aulusa Witeliusza, dowódcę legionów z Germanii, i on rządził najdłużej z całej tej trójki, bo aż osiem miesięcy, przy czym dużą część tego czasu spędził na podróży do samego Rzymu, a czas pozostały spożytkował na imprezy i walkę z innymi zbuntowanymi rzymskimi wojskami, bo trzeba tutaj wyraźnie zaznaczyć, że ta armia to nie był zgrany monolit grający do jednej bramki resort. No nie, i Aulus Witeliusz jest na to znakomitym przykładem. Otóż wojska flawijskie, czyli w większości operujące na wschodzie imperium, pomyślały sobie Okej, tym z Germanii się udało, to może i nam się uda osadzić na stołku cesarskim swojego człowieka. Przeliczyli się? Absolutnie nie! Bo faktycznie wtedy wystarczyło pojawić się w stolicy z armią u boku i przerażony senat akceptował taką osobę jako nowego cesarza. Taką osobą w przypadku wojsk ze wschodu był koleżka o imieniu Wespazjan. Gdy tylko te wieści dotarły do Rzymu, rozpoczęły się walki na ulicach. Najpierw prowadził Witeliusz, wepchnął oddziały flawijskie do świątyni Jowisza na Kapitolu i podpalił ją, co było śmiałym posunięciem. Skłoniło to kontyngent flawijski do szybszego dotarcia do Rzymu. Witeliusz musiał się więc zabarykadować w pałacu, opierając sofę z materacem o drzwi i stawiając psa na straży. Gdy go odnaleziono i rozmontowano jego barykady, próbował kłamać co do swojej tożsamości. Kto? Ja? Jestem tylko facetem w todze chodzącym po pałacu, tylko odźwiernym. Nieprzekonani jego przemową żołnierze zawiązali sznur wokół jego szyi i wywlekli go na zewnątrz. Następnie poprowadzili Witeliusza na paradę, która wyda się znajoma każdemu, kto oglądał piąty sezon Gry o Tron, ale jeszcze bardziej brutalna. Półnagi, z rękami związanymi na plecach, z pętlą na szyi Witeliusz został przegoniony ulicami. Za nim szedł żołnierz, trzymając go za włosy i ciągnąc za nie, zmuszając byłego cesarza, by podniósł wzrok i spojrzał na tłumy, które przyszły z niego szydzić. Od czasu do czasu inny żołnierz podchodził do niego i wsuwał mu miecz pod brodę, by pokazać wszystkim jego pohańbioną twarz. Po drodze tłum rzucał w niego zwierzęcymi i ludzkimi odchodami, śmiał się z jego ciała, jego blizn i jego brzucha. Pod koniec drogi został wychłostany, poddano go torturom i powieszono. Wreszcie jego ciało nabito na haki, do których przywiązano liny i powleczono je ulicami do Tybru. Jego brata i syna potraktowano w ten sam sposób. W ten sposób w grudniu cesarzem został Wespazjan, który swoim awansem zamknął rok sześćdziesiąty dziewiąty, określany czasem jako rok czterech cesarzy. Rozpoczął się spokojniejszy okres, co nie znaczy, że był on pozbawiony nietypowych zgonów władców. Co to, to nie, bo Wespazjan po dekadzie rządów zmarł, mając absurdalnie obfitą biegunkę. Zasrał się chłop na śmierć. Jego następcą został jego syn Tytus, który po dwóch latach panowania również zmarł, cierpiąc na jakąś nieokreśloną dolegliwość, a podobno jego ostatnie słowa brzmiały: popełniłem w życiu jeden błąd. Po czym umarł, irytując zapewne wszystkich naokoło. Kolejnym władcą został brat zagadkowego Tytusa, Domicjan, tylko że jemu już przyszło rządzić w czasach nieporównywalnie mniej spokojnych politycznie. Szybko zawiązało się przeciwko niemu stronnictwo, które postanowiło pozbyć się cesarza. Organizację zamachu zlecono głównemu szambelanowi Domicjana, Parteniuszowi, przy czym on nie planował sobie brudzić rąk, szybko znalazł chętnego zamachowca.
Miał na imię Stefanus, a czemu zdecydował się zabić władcę? A bo miał w tym interes. Tak bowiem jakoś wyszło, że niedługo wcześniej wystartowało śledztwo mające ocenić, czy Stefanus przypadkiem nie sprzeniewierzył cesarskich pieniędzy. W związku z czym podejrzany, a bądźmy szczerzy, najpewniej również i winny Stefanus uznał, że jak zabije władcę, to problem sam się rozwiąże. Tym bardziej, że to nie miało być morderstwo na pałę, byle jak, byle gdzie, nie? Parteniusz się postarał. Organizator zadbał o to, żeby kręcący się we względnie bliskim otoczeniu władcy Stefanus już kilka dni wcześniej miał wyraźnie zabandażowaną rękę. W końcu przyszedł dzień akcji, osiemnastego września dziewięćdziesiątego szóstego roku. Domicjan skończył akurat poranne wysłuchiwanie zrzędzenia senatorów i szedł do swojej sypialni, żeby się trochę odświeżyć, i wtedy podbili do niego Stefanus z Parteniuszem i powiedzieli mu, że mają bardzo niepokojące informacje o zamachu, jaki jest planowany na cesarza. Szczegóły są na tych tutaj tabliczkach, które trzyma zaufany przecież nasz człowiek. Tutaj jest Stefanus, władca go kojarzy, ale to nie jest dobre miejsce, żeby o tym dyskutować. Udaj się, cesarzu, ze Stefanusem do swojej sypialni, on tam wszystkie szczegóły przedstawi. Tak się też stało. Znaleźli się sami w pomieszczeniu? No nie do końca. Bo był jeszcze młody chłopaczek, który opiekował się prywatnym ołtarzykiem cesarza. Zamachowiec uznał jednak, że to raczej nie będzie poważny problem i podał Domicjanowi tabliczki. Kiedy władca zaczął z zainteresowaniem przeglądać treść, to Stefanus wyjął ukryty w bandażach na ręce sztylet i dziabnął władcę w podbrzusze. Szybko poszło, władca padł, wykrwawił się i po robocie. Nic z tych rzeczy. Domicjan skulił się tylko, odepchnął przeciwnika i planował walczyć. Krzyknął do chłopaka, żeby podał mu sztylet, który trzyma pod poduszką. Być może użył wtedy słów: chłopcze, podaj mi sztylet, który trzymam pod poduszką. Ale raczej nie, bo nie znał polskiego. W każdym razie udało się wyrównać szanse. No niestety, pulchra verba dicant omnia sed non mutantur nihil. Jak zapewne mawialiby Rzymianie, gdyby zespół Feel tworzył już wtedy, bo to po prostu oznacza piękne słowa, mówią wszystko, lecz nie zmienią nic. I żeby było jasne, to nie jest żadna rzymska sentencja, po prostu sobie to wcześniej w translator wrzuciłem. W każdym razie nie było sztyletu pod poduszką, bo organizator zamachu znał ten nawyk władcy i wcześniej wykradł broń z sypialni, ale Domicjan i tak nie planował się poddać. Krwawiący z krocza cesarz rzucił się z gołymi łapami na napastnika i zaczął mu wydłubywać oczy, a jeszcze chwilę później ruszył do ataku ten chłopaczek od pilnowania ołtarza. Dźwięki świadczące o tym, że nie wszystko idzie zgodnie z planem, zaniepokoiły innych zamieszanych w spisek. Wpadli więc oni do sypialni, oni, czyli Parteniusz, jeszcze jeden z gladiatorów, pewien wojskowy, ogólnie paru gości. I jak zobaczyli, że władca wygrywa, To zaczęli go bić, ale to tłukli w takim szale, że nie tylko zabili cesarza, ale też jeszcze przypadkiem Stefanusa. Więc tak, chłop uniknął procesu, ale raczej nie tak to sobie wszystko wyobrażał. W całej tej krwawej rozpierdusze nie brał jednak udziału gość o imieniu Nerwa. To był lider gwardii pretoriańskiej, który o dziwo chwilę później został ogłoszony cesarzem. To zapewne on stał za całym tym pomysłem organizacji zamachu. Wiele osób wtedy, umówmy się zresztą nie bezpodstawnie, podejrzewało, że jeszcze długo w imperium nie będzie spokoju. Tymczasem to właśnie objęcie władzy przez Nerwę rozpoczęło znakomity okres w historii Rzymu, nazywany również epoką pięciu dobrych cesarzy, czyli lata dziewięćdziesiąt sześć sto osiemdziesiąt. Rozpoczął się czas niesamowitego rozwoju Rzymu, ale też okres bezkrwawych porachunków na szczycie, a później znowu przyszły czasy, kiedy zdecydowanie bezpieczniej było być kimś innym niż rzymskim cesarzem, bo pomijając nieliczne wyjątki, codzienność starożytnego Rzymu była potwornie krwawa, co w sumie nie powinno nas jakoś przesadnie dziwić, skoro nawet legenda o powstaniu tego miejsca kręci się wokół morderstwa. Zabijanie było nieodłącznym elementem historii starożytnego Rzymu, o czym w pełni możecie się przekonać dzięki książce Emmy Southon o znakomitym tytule Wszystkie trupy prowadzą do Rzymu. Kryminalne zagadki starożytnych. Oczywiście nie tylko tytuł robi tutaj robotę, bo autorka, której książkę na naszym rynku nakładem imprintu High Story wydaje wydawnictwo Otwarte, pokazuje tutaj dużo szerszy kontekst. Dowiecie się, jak brutalnie bywało w Koloseum. Poznacie szczegóły dotyczące morderstwa Juliusza Cezara, co dzisiaj sobie odpuściliśmy. Przerazicie się bezwzględnością rzymskiego prawa. To wszystko niesamowicie interesujące, ale też zaskakująco łatwo przyswajalne, bo autorka ma pióro lekkie jak żywot cesarza, jak go akurat nikt nie próbuje zamordować. Jeśli tylko będziecie na tyle odważni, to będziecie również zachwyceni bardzo mocno. Polecamy Wam Wszystkie trupy prowadzą do Rzymu. Kryminalne zagadki starożytnych. Link do zakupu znajdziecie w opisie, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka było wydawnictwo Otwarte.